Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym w zasadzie nawiązać do jednej z moich licznych pasji, ponieważ jak tak sobie wstecz spojrzę, to <clears throat> jestem w zasadzie bibliofilem. Od dziecka interesowały mnie stare książki. Na pewno to zainteresowanie rozbudził mój ojciec, który również bardzo lubił stare książki. I e, na pewno pobyty w antykwariacie Żupańskim w Poznaniu na Starym Rynku i w ogóle obcowanie z ludźmi, którzy, e, dla których książka była niezmiernie ważna. No, że wspomnę na przykład pana Mariana Walczaka, który był człowiekiem, z którego zbioru powstało Muzeum Kraszewskiego w Poznaniu. Także naprawdę są to takie wspomnienia i jak tylko na mojej drodze staną jakieś książki ciekawe, no właśnie tu by też trzeba chwilę rozwijać, co to znaczy książka ciekawa, ale jeżeli książka ma dwieście lat, trzysta lat, no to w tym momencie ona już jest na pewno ciekawa, ponieważ przez te trzysta lat nie miał jej jeden człowiek. Ta książka miała iluś właścicieli i w tym momencie ja, mając taką książkę, dołączam do grona osób, które cieszyły się tą książką i mam świadomość, że za dwadzieścia czy za trzydzieści lat ktoś inny będzie się tymi książkami cieszył, a w książkach mogą być ciekawe rzeczy. E, nie tak dawno trafił do mnie pan, który w jakiś sposób pozyskał książki, które bardzo prawdopodobnie należały do Baldoka. Baldok to jest taki Niemiec bałtycki, który w okresie drugiej wojny światowej, jakby to powiedzieć, przybył tutaj na teren Wielkopolski. Naszych tu Wielkopolan, że tak powiem, jak nie zamordowano, to wywieziono do generalnej guberni i tam, powiedzmy, musieli wegetować przez okres drugiej wojny światowej. A tutaj, no, nie, nie boję się użyć tego słowa, panoszyli się e, Baldoki, czyli tak zwani Niemcy bałtyccy. I po tych Niemcach bałtyckich mam tutaj parę książek. Skąd wiemy, że, te, że to są bałtyckie? Ponieważ tu mamy na przykład ekslibrys i ten ekslibrys jednoznacznie wskazuje, że to są y, taka właśnie bałtycko-niemiecka szlachta pochodząca z Brandenburgii. I tutaj jest właśnie e, ród Kotzebau e, i, i, i to jest ekslibrys zostawiony w książce. Oczywiście książki mają różne treści. Tutaj mamy, tutaj mamy akurat rzeczy związane z historią, więc jest to, je, jest to też ciekawe i, i, i powiedzmy tego typu książki należy zachowywać. Bardzo często te książki są, jakby to powiedzieć, sierotami, ponieważ są to trzecie tomy, czwarte tomy, albo tylko pierwsze tomy jakichś zbiorowych wydań, ale muszę przyznać, że od czasu, kiedy Waldemar Łysiak e, że tak powiem, e, e, zaczął pisać, że książka nie tylko może być ciekawa, ale książka może być też piękna, bo proszę zwrócić uwagę, tutaj na przykład mamy taki piękną, piękny grzbiet w zasadzie zeszytu, e, który jest przygotowany, żeby w nim był zielnik, ale akurat tutaj y, są y, notatki i takie y, y, powiedzmy y, cytaty wyjęte z innych książek i ktoś sobie to pięknie y, no, notował. No tutaj na przykład mamy znowu cały taki, przepraszam, że użyję określenia, sztapel y, ładnych książek. No i na przykład jest książka, gdzie jest pamiętnik służącej żony y, Ludwika, króla Francji. Y, jest to y, napisane przez faworytę Anny Austriackiej. No i tutaj jest też pięknie, bo na winecie tej tytułowej jest Erazm z Rotterdamu. No, taka książka na pewno jest zawsze bardzo ciekawa. No, ja w tych książkach zawsze staram się wyszukiwać ciekawe miejsca. Tu jest jakiś numer inwentarzowy, tu jest jakieś nazwisko, tu jest też są jakieś wpisy i czasami udaje się te rzeczy rozszyfrować, co te napisy znaczą. Tu na przykład jest bardzo ciekawy, bo jest też e, e, ekslibris e, rodziny e, von Nuss, e, w zasadzie Denus, to są też e, ród bałtyckich e, Niemców, ale ciekawa jest też treść, ponieważ no, zawsze interesowałem się Persją, zawsze interesowałem się opowieściami z Tysiąca i jednej nocy, a tutaj jest napisana w Paryżu w tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym roku e, jakaś taka, no nazwijmy to, opowieści perskie, ale tysiąc i jeden dni, czyli jest to nawiązanie do baśni z Tysiąca i jednej nocy, a tu są opowieści orientalne, także też ciekawa, ciekawa pozycja. No, jest też bardzo ciekawa taka, bo tu jest ekslibrys rodziny, która się nazywała Kotzebau i to był tutaj, no powiedzmy, tak jak wspomniałem, to są ci Niemcy bałtyccy i tutaj możemy, że tak powiem, również zobaczyć, to jest ciekawe, bo tu jest y, historia Rosji. No nie możemy być zaskoczeni, ponieważ no, Niemcy bałtyccy, no to, to tam jest Ryga, ta góra, e, powiedzmy tam ten, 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 ten e, wschód Bałtyku i ich na pewno interesowały te rzeczy, ale widać, że są to książki, jakby to powiedzieć, z jednego źródła. No tutaj jest też ciekawe, ponieważ tu znowu mamy e, historię związaną z Rosją, ale jest ciekawa historia, jeżeli chodzi o ekslibrysy, ponieważ proszę zwrócić uwagę, że tutaj mamy dwa ekslibrysy. To, że są dwa, to jest moja ingerencja, ponieważ Ten ekslibrys był przykryty tym ekslibrysem, czyli mamy informację, że ta książka należała do co najmniej tych dwóch znanych tutaj już nam wstępnie zbiorów. Oczywiście, tak jak wspomniałem, znowu tutaj mamy książkę związaną z historią, znowu wydaną w Paryżu i tak dalej, ponieważ nie ukrywajmy, że Europa w osiemnastym wieku to w zasadzie nie miała granic. Po prostu dopiero później zaczęły się takie narodowościowe uwłaszczenia i powiedzmy, no, zmieniła się ten układ tego, ale Europa czy z Paryża, czy, czy z Petersburga to było tak samo jako Europa. <coughs> I co jest ciekawe, ten już mamy tutaj rozszyfrowany ten ekslibrys, a tutaj ten ekslibrys należał do Christiana Heinricha Kohlhausa, który był bardzo ciekawym, bo był kolekcjonerem, był zbieraczem, był bibliofilem, zbierał stare książki i był lekarzem w Berlinie i jakby to powiedzieć, ta rodzina pozyskała książkę ze zbioru właśnie tego lekarza i jakby to powiedzieć, zaanektowała do swojego zbioru, zaklejając jego ekslibrys. Ale co Państwu powiem, urzekł mnie ten ekslibrys, ponieważ mamy tutaj wyraźnie głowę meduzy i mamy Uroborosa, czyli węża zjadającego swój ogon. Ten ekslibrys jest pełen takich e, znaczeń ukrytych właśnie w tym graficznym znaku. Tutaj mamy, mamy oczywiście Rzym, mamy rok, mamy napisane nawet kto e, wykonał ten ekslibrys i to jest naprawdę perełka w moich zbiorach ekslibrysów, a musicie Państwo pamiętać, że już kiedyś film o moich ekslibrysach żeśmy nakręcili. Także <coughs> te książki są niezmiernie ciekawe. Tu mamy dzieła Krasickiego, tom drugi, wydany we Wilnie <coughs> w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku. I też proszę zobaczyć, tu mamy fragment jakiejś pieczątki. I pisze, że jest tu książka i że jest ta książka, no, na pewno niżej było z jakiego zbioru. Też jest to niezmiernie ciekawe. Kolejna książka e, historyczna, również pochodząca z tego zasobu e, bałtycki i znowu mamy historię Europy, czyli też kolejna, kolejna ciekawa książka. Ja nie będę ich czytać w oryginale, bo nie znam języka francuskiego. Przedzieram się przez język niemiecki, trochę łaciny udało mi się, powiedzmy, <coughs> w życiu już poznać, ale powiem tak, no, żeby się zajmować książkami dzisiaj jest dużo prościej. Dzisiaj robię zdjęcie, włączam tłumacza i, i powiedzmy mam ten, a kiedyś musiałem mozolnie, słówko po słówku ze słownikiem to prze, przedzierać.
To był, to były książki, które, e, jakby to powiedzieć, poszły, przyszły do mnie z jednego miejsca. Ale też dzisiaj mam okazję, bardzo ciekawa książka, kupiłem ją na giełdzie staroci w Poznaniu. Też ciekawa książka, ponieważ jest to temat trochę mnie tutaj interesujący. Już tutaj docieram. To jest fajna, bo to jest książka wydana w Niemczech, bardzo znana i to są o Żydach na świecie. Jest tutaj wyszczególnione historia Żydów w każdym możliwym kraju. Oczywiście no, w tym momencie tutaj nas interesuje e, Polen, czyli na terenie Polski. No i na przykład no, tu akurat no, nie ma ilustracji, jest kompendium wiedzy, ale jest na przykład ciekawa e, tabelka, która ukazuje e, podział statystyczny, jakimi zawodami zajmowali się Żydzi. I to jest też temat, no, jakby to powiedzieć, na osobny film, ale jest to na pewno bardzo ciekawe i uważam, że tą książkę warto było zachować. No i <clears throat> esencja e, pięknych książek, to jest właśnie ta książka tutaj. Również została pozyskana przeze mnie dzięki synowi. Syn mi ją tam gdzieś wypatrzył. Proszę zwrócić uwagę. Piękne klamry zamykające, e, piękna skórka, e, ładny, ła, ładny, naprawdę ładnie zachowany egzemplarz. E, odpinamy tutaj te klamry. E, jest to książka, e, która, e, że tak powiem, no na pewno jest trochę historyczna i to jest y, Księga Przykładów dla chorych i umierających, wydana w Augsburgu w tysiąc siedemset trzydziestym ósmym roku. No, proszę Państwa, oglądają Państwo książkę, która ma prawie trzysta lat. Y, ona właśnie też wspaniale tutaj nawiązuje do tego, co powiedziałem na początku, że nie ja mam tą książkę, tylko ona ma mnie. Y, oczywiście ona jest pełna notatek, pełna jakichś wpisów, ponieważ myślę, że jakiś kaznodzieja, który chodził do chorych, chodził do ludzi umierających, jakby wspierał się tego typu literaturą, jak tych ludzi pocieszyć. Książka nie ma, tak to co lubię w starych książkach, nie ma ilustracji, nie ma jakichś, powiedzmy, takich zaskakujących, powiedzmy, obrazków i tak dalej, ale no sam fakt, że temat, który ona dotyka, jest związany z tym, że każdego nas to czeka. Każdy kiedyś będzie chory, każdy kiedyś odejdzie i, i to też, będąc młodym, się człowiek nad tym nie zastanawia, a dzisiaj, że tak powiem, to wszystko nas bardzo, bardzo przytłacza. Także, proszę Państwa, książki, oprócz tego, że są ciekawe, mogą być piękne i z dużym żalem ym, robię też taką usługę, że ktoś prosi mnie, żebym, jakby to powiedzieć, oczyścił mieszkanie do, do, do sprzedaży i wtedy jest problem, co zrobić z książkami, ponieważ e, książki, e, które straciły swoich właścicieli, są e, w zasadzie bezradne. No, e, Często trafiają pod śmietnik, często trafiają na makulaturę. Jeżeli są jakieś ciekawsze pozycje, to mam już, nie wiem, chyba ze setkę kartonów od bananów książek, które może nie są mi potrzebne, ale chciałem je uratować dla przyszłych pokoleń. Także czasami wyrzucając książkę do śmieci, zastanówmy się, że ktoś to napisał, ktoś to wydał, ktoś to wydrukował, ileś osób to czytało, także ona też ma jakąś taką ciekawą kapsułę czasu. Także kochajmy stare książki. Dziękuję.